Kurde, no gościu, nie przeszkadzaj mi teraz, spokojnie. Uuu. O. O matko. Wiesz co, powiem ci szczerze, że nie czuję się zbyt komfortowo, <laughs> jak się na mnie patrzysz podczas robienia yy, tego. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku The Walking Dead Saints and Sinner na V R, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jest idealny moment, żebyś właśnie to zrobił. Dzięki ci serdecznie, zapraszam do gry. Jak pewnie widzieliście poprzedni odcinek, o ile e, nie widzieliście poprzedniego odcinka, to macie je gdzieś tu, nie wiem, <laughs> tu powinno gdzieś się pokazać. Zdobyliśmy parę bardzo przydatnych łupów, a mianowicie yy, drewno, tak, cegłę, kolejne drewno i jeszcze jedno drewno i, i świecznik, taki niekompletny, ale jest, łyżkę, ale łyżkę zostawię, bo to dobra broń. Kolejne drewno, kłódkę, butelka, a w sumie czemu nie? Mamy zepsuty rewolwer, posąg anioła, słuchawki, o, i obrączkę.
Dwa bułki.
No i mam plan. Jest noc, a my nocy nie lubimy. I trzeba napić się, żeby zasnąć. Normalne. <laughs> No i mamy to, słuchajcie, dzień trzeci. Już jest ponuro, ale jasno. To jest najważniejsze. To jest dobry moment, żeby wykorzystać to w celu naprawienia radia. Bo taki jest właśnie nasz dzisiejszy cel, a mianowicie naprawić to cholerne radio. Do it! Głupi clown. <laughs> Wychodzę ze swojej bazy. Ta jest, to jest moja baza. Jestem w niej najbardziej bezpieczny ogólnie. To jest y, baza na środku cmentarza. Chciałem tylko przypomnieć, że jest to apokalipsa zombie, tak? No. <laughs> Co może pójść nie tak? No dobra, okej. Czy mamy jakąś broń? Mamy zepsuty śrubokręt, drugi śrubokręt i łyżka. Jest okej. Dobra, słuchajcie, pojawiliśmy się w totalnie nowym miejscu, ale tu jeszcze nie byliśmy. To jest nowe miejsce. Nowe miejsce, nowa przygoda, nowe e, wyzwania, nowe różne e, rzeczy i, i przedmioty typu, no właśnie, już na start nas witają <laughs> z butelką dobrego alkoholu. <laughs> Jest dobrze. <laughs> Tu jest jakiś zombiak? Nie ma. O Jezus, tam jest zombiak. Dobra, yy, drewno. Drewno weźmiemy. No jak pewnie wiecie. Co? Jak on się zrespił? Z drugi. O! Siema! Czekaj, nie bój się. Ech. Cześć, kolej na ciebie.
Ja pierdzielę. Uświniłem się. Czy on idzie do mnie? Oczywiście, że tak. Nie mogłoby być tak łatwo. Czekaj! Uuu, ale będzie! <laughs> Eee, dobry śrubokręt, bardzo dobry śrubokręt. Mmm, pyszny, pyszny. Czas na najpotężniejszą broń w tej grze. To robi cuda. <laughs> Naprawdę. Zaufajcie mi. O, w końcu znalazłem. Cywilizacja. O, kurde. Już myślałem, że nie... Cześć. Faktycznie cywilizacja. Ech. A, kurde, no gościu, nie przeszkadzaj mi teraz, spokojnie. Uuu. O. O matko. Wiesz co, powiem ci szczerze, że nie czuję się zbyt komfortowo, <laughs> jak się na mnie patrzysz podczas robienia y, tego, co teraz robię, nie? <laughs> Ogólnie możesz sobie pójść gdzieś. Nie. Fuck. Kur- Co jest? To będzie niemiłe, to będzie niesympatyczne i to będzie głupie, co zrobię. Bardzo głupie.
Who can say where the road goes?
Nie widział, nie widział, nie widział, nie widział, nie widział, nie widział mnie. Tam jest, nie widzi. Dawaj broń, dawaj broń. Gdzie masz broń? Gdzie masz broń? Gdzie masz broń? Eh, nie łyżka! Gdzie miał broń? Gdzie jest jego broń? What the fuck? Jest! Zepsuta! <gasps> Zombie. O fuck. E, e. Kolego! Tam... Tam sytuacja była dość kryzy... O matko jedyna! Tu jest! Strzelaj! Jezu! Dziękuję, uratowałeś mi życie. Nie, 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 dobra, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Zostaw mnie. Odejdź! Co się stało z Łukaszem?
Uff, przepraszam.
Gadaj!
Stary, kurde, lipa straszna, tam twojego ziomka zaatakował, nie?
Co? Łukasz nie żyje!
No, masakra, kurde.
Mieliśmy pojechać razem na łyb.
Ech. Fuck, idioci. No, tak jest, jedzenie dla psa. <laughs> Mmm, pyszne, pyszne jedzenie dla psa. Mmm, panie zombie, ogólnie jest przypał, nie? Bo ja panu krzywdy nie mogę. O Jezus. O, tam jest! Nice, idź tam, dobrze. Idź do niej, idź. Pokaż jej, gdzie raki zimują. Pokaż jej, tak. Nie we mnie. Jezus! O matko, idzie więcej ich. Strzelaj, tutaj, patrz, idzie. No. Strzelaj! Strzelaj! No, trzymam go! U. Nice. Dzięki. Uff, już myślałem, że będzie po mnie. Czej, poczekaj.
Wredna małpo. No trudno. Ja chcę naprawić cholerne radio, a wy stoicie mi na drodze. Nie ma tu w ogóle grama cywilizacji. Ten się w ogóle zrespił z dupy. Tutaj jest y, kolejnych dwóch zombich i tu jest problem, bo ja nawet nie mam, e, <laughs> kurde, broni. O, świetnie. Kolejnych dwóch. Tam jest zombie? Tam nie ma zombie! <gasps> Jest, znalazłem łyżkę! Mam, chłopaki! Jest! Jezus Maria. Tu, strzelaj! Biegnij, horda! Strzelisz coś może? Nie? What the fuck? No strzelać! Ojej.
お前はもう死んでいる。
Dobry jest, co? Dobry jest. Gość jest dobry. Ja tutaj przychodzę tylko zbierać buty. Dobra, dobra, idę, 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 ej, już, spokój. <laughs> Gościa zabił pierd. <laughs> What the hell? A czemu wy wszyscy na mnie krzyczycie? Tu idzie zombie. Potrzebuję po prostu pomocy. Jakiejkolwiek. Dobra, okej. Wrzucacie mnie na głęboką wodę. Nie ma problemu, ja wam pokażę. O, bo ja zbieram buty. Otwieram obuwniczy tutaj, w mieście, więc jeszcze będziecie chcieli kupić buty nowe. Ha! Dobre. <laughs> Kupicie, ale sto procent więcej. O. Ha! Ale im powiedziałem. <laughs> Ja mam łeb na karku, kurde. Tam są też jacyś ludzie? To już nie jest ludź. To już jest yy, nie ludź. Dobra, mam pomysł, mam plan. Mam plan. Tu jest, tu jest dwóch, tu jest jeden, tu jest drugi. Halo! Tutaj, chodź. Chodź, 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 szybko, szybko. Tak, przyprowadziłem wam kolegów. Oni są bardzo źli, bo nie dostali promocji na buty. Ja pierdzielę! Normalnie przyszedł i go zabił. Ej, a ty przez przypadek nie zostałeś zabity przez bąk? Muszę im udowodnić. No kurde, twarda głowa, ja pierdzielę, gość chyba był jakimś poetą. Kurde, kolejny but. <laughs> Yeah! Kurde, najgorsze jest to, że ja nie mam... Ja naprawdę nie mam broni. Co ja mam zrobić? No i co? <laughs> Chyba by było wszystko. Chociaż jest. Dobra. Jest. Jest. Jest jakiś ratunek. Stój. O.
<laughs> Okej. Ja ćwiczyłem tutaj tego, pianego mistrza, więc uważajcie, kurde. Co to jest? Uuu, uuu, amunicja! O, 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 tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Wchodź, no, spokojnie. Wchodzimy na górę. Tak jest. Jesteśmy tu chyba bezpieczni? What the fuck? Co jest? Co się dzieje? O nie, tam strzelają we mnie. Chłopaki, ja jestem po waszej stronie. <laughs> Żebyście się kurwa bili. Okej, no przyj tak jak ojciec uczył. Tak jak ojciec uczył. Dobra, tam jest. Uff, ale się zdziwicie. <laughs> O matko! Nie, nie, nie. O fuck. Uuu. No. <laughs> Ze mną się nie zaczyna. <laughs> Patrz, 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 co się dzieje. Patrz, co się dzieje. Patrz, jak ja ze mnie Franca. Ja pierdzielę. On nie wie, a ja wiem. Hej. <laughs> Jestem zły. O nie. To może być ryzykowne. O, o, tam jest gość. <gasps> Tam jest kolejny gość. Uff, dobra. Uff. To może być mocne. Uuu, ja przyszedłem naprawić radio. <laughs> Naprawdę, ja przyszedłem tylko naprawić radio. Say hello to my little friend. O, o. Nie ma jej. Jego też nie ma. Nie! Czemu mi <laughs> strzelbę wywaliło? A, bo mi strzelbę totalnie wywaliło. O, świetnie. Rewelacja. Czyli mam nic. Co to? <gasps> Naprawdę? I to działający? O, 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 tam jest gość. O, świetnie. A! Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O! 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 Zginął! <laughs> Straciłem chyba cały magazynek. Co to jest? Kurde! Ha, będę mógł gotować jajka i każde moje jajka będą idealne. Znalazłem timer do gotowania jajek. Okej. Okej. Uff, dobra. Co, co kaszlesz? Ajajaj, nie trafiłem. O!
Wzięła i trafiła mi ten. Kurde, oni mnie zabiją. Chyba że... Nie, nie zabiją mnie. Dobra, biegnij, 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 biegnij. Tup, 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 tup. Nikogo nie ma? Nie ma. Dobra, biegnij. Tutaj, tędy. Tak, niezauważony. Hop, nice. <laughs> Ha, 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 ha. Dobra, okej. Jestem uratowany. <laughs> Co jest? Wy wszyscy. Tutaj. Ty, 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 ty i ty również. I ty też. I ty, i ty, i ty. Zostaw ten słupek. Zostaw ten słupek, chamie. Polegniecie. Dajcie mi sekundę. Mam pomysł. <laughs> Okej, na razie. <laughs> Ryzykuję. Uch, tum, turum, tum, tum, turum. Tędy, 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 tędy. Hop, hop. O Jezus Maria. Nie, ja nie mogę na to patrzeć. Biegnij! Aaaa! Łódź! O matko. Biegnij. Jestem blisko zwycięstwa. Dawaj! Tu! Ach, dzień czwarty. Przeżyłem cztery dni w tej apokalipsie. Mój plan przebiegł pomyślnie. Trochę choruję, jak słychać kaszle, ale jest dobrze. Jest lepiej, niż mogłem sobie wyobrazić. Niestety nie udało mi się naprawić dziś radia, ale w następnym odcinku, czyli w następnych dniach, uda się. I będziemy mogli się skontaktować z normalną cywilizacją. Tymczasem dajcie mi odpocząć. Dziękuję wam bardzo i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.